Nie, no to kto to napisał?
O. Co jest?
Nie, to na pewno był Cyprian, tamto to nie był on.
O kurde.
Wy, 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 wy?
Kto to pisał? I czemu ja to muszę narysować?
<laughs> Ja miałem gorsze, uwierz mi.
Nie chcę tego rysować.
<laughs>
Tam nie, musimy się...
Dobra, już wiem,
O!
Co?
co jest.
Co?
Bo ja byłem, o, wyciszyłem się tam w O B S-ie, no nie?
Jest!
I wtedy jak gadaliśmy na tym Discordzie, o co chodzi, to się odciszyłem, odciszyłem mikrofon i odciszyło się na streamie wszystko.
Aha, i się wtedy ociszy, aha.
A, dobra! A, dobra, <laughs> okej.
No i niby ja gadam do siebie.
O Boże.
Bo tak to wyglądało, dosłownie to obejrzysz, tam jest ten zapis sobie.
Co tam było, jak mówiłem, że ja pierdzielę, że jestem debilem, że,
Obejrzę sobie potem.
<laughs> Tak.
że, że mikrofon był wyciszony.
Ja to mogę tak przejść do typu ludzi, on gada do siebie. Co się dzieje?
A ja byłem przekonany, że ten mikrofon jest w- odciszony i, i normalnie sobie jak grałem w Simsy, to gadałem.
Jak to gram... <laughs> Właśnie, ja myślę...
Ja tak nie było go słychać.
Nie było cię słychać w ogóle.
Nie było go słychać właśnie, on gada do siebie.
No Cypriana w ogóle nie było. Ja, po, ja powinienem być smutny.
Dobra, prze, przechwytuję się.
Szybko, normalnie, wolno, dynamicznie, regresywnie.
Im będzie szybciej, tym śmieszniej.
Wezmę normalnie. Okej.
Ja nie, nie, ale nie będzie czasu na rysowanie.
Pisanie, rysowanie. O, rozpocznij historyjkę. Um,
E...
czekaj.
Hmm.
Okej, mam pierwsze.
Dobra, napisałem od razu historyjkę.
<laughs> No.
<laughs>
Nie, jak ja to...
Czekaj, co? Jak, jak ja mam to...
<laughs> Tak, ale...
Przepraszam bardzo, jak mam narysować to coś?
<laughs>
Nie wiem, jak to narysować. Nie wiem. Jakieś, nie wiem, haha, pokus pokus, nie wiem. <laughs>
E, ja... A to jest dziwne, Boże.
<laughs>
Nie wiem, jak to narysować.
Boże, ja z góry przepraszam.
Co napisałeś? Nie wiem, co to...
<laughs> Okej, to jest gotowe, moje jest gotowe. A może czekaj. O, tak napiszę jeszcze.
Nie wiem, kurde, nie umiem tu rysować. O mój Boże.
<laughs> Czekaj, nie. Nie tak mało czasu.
Nie rozpisuj się jakoś, nie rozpisuj się jakoś bardzo.
Zaraz zrobiłem to. Um.
Nie no, to kto to napisał?
O, co jest?
Nie, to na pewno był Cyprian, tamto to nie był on.
O kurde.
Wy, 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 wy?
Kto to pisał? I czemu ja to muszę narysować?
<laughs> Ja miałem gorsze, uwierz mi.
Nie chcę tego rysować.
<laughs>
Wiem, że to ty zrobiłeś.
Ale co?
Ty już wiesz co. To było, no choć nie wiem, walnie streamuje czy coś, a nie takie coś.
Co?
<laughs> Co?
Czy to jest wszystko, co tu się tutaj?
Ej, nie wiem czemu, ale mam, mam drugi, drugi, drugi raz mam to samo hasło.
Ej, chyba jest. Bez kitu. Serio?
No.
Kto
To jest na
Na
jeszcze, kto jeszcze nie
antenie.
antenie to jest. Idź.
skończył, pi- kto jeszcze nie skończył rysować?
A, ja już, ja, ja już skończyłem.
Ja skończyłem.
O!
O. <laughs> Przepraszam.
Zrób, żeby, proszę, Cyprian, zrób tak, że to go dało, proszę.
Spoko.
Pójdź do mnie.
Proszę, to będzie piękne.
Tytus wali konia.
O nie, to jest to!
Kto to rysował?
Tytus wali konia koloryzowane, zobacz jak.
Tytus gada do siebie.
O nie, przepraszam.
<laughs>
Gada sam do siebie.
Ja myślę, że to jest...
Co to jest?
Tytus ogląda anime na stramie.
Wiedziałem, że to on.
Strach. Strem. Stream.
Cisza na stramie.
Nie.
Ja nie wiedziałem, co ta morda
Nie.
A to jest głupie.
znaczy.
To <laughs> jest cicho. Nie miałem pomysłu, przepraszam.
Gada sam do siebie.
No.
O.
O.
Dlatego miałem dwa razy to samo.
A ja to oceniłem.
Tytus je pizzę i jest smutny.
<laughs> Wszystko z Tytusem.
Ej, to może zróbmy tak, że nie będzie o Tytusie tym razem.
Mm, pomyślmy. Co by tu wymyśleć?
O, ja mam pomysł, ja mam dobry pomysł.
A się uśmiałem?
Powodzenia jak ty, powodzenia dla tego, kto będzie to rysował.
Nie.
Nie no, nie ma pomysłu. Nie mogę nic wymyśleć.
Ale pamiętaj, to jest o tobie.
Nie wiem, w- w- takie coś dam. <laughs> To jest na spontanie.
Okej.
No to chodzi. O.
Miał, miał nie być o Tytusie.
O, ale czekaj, czekaj, ja, ja mam pomysł na to. O, ale to jest piękne, Boże. Ja już wiem, kto mi to dał.
Znowu, znowu, znowu widzę coś o sobie.
Okej.
Jeszcze rysuję dwie osoby.
Ja.
Ja, na- ja, naryso, ja, ja narysowałem.
Ja kończę.
No ja też, to ja teraz czekam. Ale moja praca jest, jest idealna. O, damy.
Nie mogę z tego. O mój Boże.
Okej.
O kurde, mało czasu.
Dobra.
O, zaraz. Ej, to jest taka szybka runda chyba, nie?
Nie!
Tam taka opcja.
Boże, co zrobiłem?
Ej, ten czas stoi w miejscu?
Nie, idzie chyba bardzo powoli. Nie wiem, macie tyle czasu, a wy jeszcze nie, macie, nie narysowaliście.
Zamknij się.
<laughs> Bez kitu zapnij się. O, teraz.
No jeszcze, jeszcze je, ktoś.
Dobra.
<laughs>
Tak.
Czemu jest sześciu widzów, co?
Ile można rysować, no?
No ja już skończyłem dawno.
No sorry.
O.
Ciężkie hasło.
Y.
What the f...
Co to jest? Co to jest?
Kto to rysował? Ja pier...
Nie wiem, co to jest, ale <laughs> napiszę tak. Nie wiem, co to jest.
Pięknie, kurwa, pięknie.
Dobra.
Nie wiem.
<laughs>
To i tak ciekawe.
O nie!
Dobra, w ostat- w ostatniej chwili skończyłem.
O. Jak było z tej chwili? Jeszcze nie, jeszcze, jeszcze jest troszkę czasu. Ktoś czy rysuje?
Ja kończę.
No tak. O...
No.
Nie wiem, ja, ja nie mam pojęcia, jak to narysować.
To jest...
O, o, o. Dobra.
Dobra.
Czekamy na,
O, będzie
Kurwa, nie mój temat.
na perełki.
Tytus ma zmarszczki.
<laughs> Nie, to jest to, co kurna?
Tytus.
Bez mózg.
I teraz...
Co to jest?
No bo... No tu nic nie ma.
Tu nic nie ma.
Tytus jest z Geraltem na piwie.
Nie. Dlatego tak długo to robiłem.
Zgon przy browarze z Geraltem.
Byłem blisko.
Ty to jest... Tyskie szukam Siri.
Korwin pije herbatę.
A ja nie dokończyłem, bo usuwałem, bo się rozmyśliłem.
Januszka.
Janusz Korwin Mikke pije kawę, a na stole są jak.
Co? Zazwyczaj słodzę.
Latający kot.
Nie miałem po... <laughs> Miałem pomy... Nie miałem pomysłu.
O nie, moja odpowiedź na to.
Kotlecik.
Kot został rozjechany przez trolejbus i się cieszy. D.
Co jest? Mm, pomyślmy. Nie, chyba mnie ktoś za to zabije, ale...
Co?
Znowu coś o mnie.
No nie!
Co? Kto to wymyślił?
Co?
Kto to wymyślił?
To moje wymyśl.
Nienawidzę was. Ktokolwiek to wymyślił.
To może być moje?
To może być moje.
Coś o mnie tu jest.
Moje też takie powier. A to to nie jest, to ja to, to nie robiłem.
To ja... Przepraszam, Tytus. To nie miało być o ciebie.
Dobra, nie zdążę.
Nie, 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 nie.
Nie!
<laughs> Nie zdążę.
Tak, nie, teraz tu muszę...
Nikt, nikt tego nie zgadnie, ale w
Ze...
Okej.
sumie o to chodzi, żeby śmiesznie było.
Tego nikt też nie zgadnie mojego raczej.
Wa- ważne, żeby było śmiesznie. Co to?
Co?
Czyli co, Jezu, co? Czekaj, jak, jak on się nazywał?
Co to kurwa jest?
Nie, za...
Nie zdążyłem.
Nie! Nie zdążyłem!
nie, nie zdążyłem napisać.
<laughs> Co?
Nie zdążyłem napisać.
Czy jak on wy... Czekaj, co? What?
Nie zdążyłem napisać.
Tak, ja już kończę.
To jest, nie, ta gra jest...
Okej, skończyłem. To jest, to jest, ta gra jest świetna.
<laughs>
Co, już?
O.
O, super. Ja nie, ja nie zdążyłem napisać, nie?
Krecik puka w taborecik.
O. Co?
Jak to się miał tu...
Tytus rozwala moni.
Monitor.
Tytus. Tytus. Krecik to Tytus. O.
O kurwa, Minecraft dwa wyszedł.
Minetra.
Klocki dwa czyli mi.
Ej, nie, nie zdążyłem napisać Minecraft.
Mi.
Co to jest? Klocki dwa, czyli mi.
Przepraszam.
Tytus podrywa swoją siostrę.
<laughs>
Przepraszam.
Ale narysował.
Naruto napierdala chłopa, co mu wystawia je.
O, ty, album
Przepraszam.
E O E O oddychać nie mogę.
Tytusa. To nie, ja ty teraz nie wiedziałem, co mnie się nazywał. O, Grzech Floryda, Boże.
I can't breathe, C C C C.
Spokojnie, naprawiłem twój błąd.
Nie mogę oddychać, jak Grzesiek Floryda.
O.
Historyjka.
Um.
O nie, bo nie wiem, co napisałem.
Ja też, nie!
O nie, ty, o nie!
Ten, co walił obojętnie w co.
Kurde.
Okej, dobra.
Nie, zaraz, nie, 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 kurde. Mm.
<laughs>
Nie, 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 nie.
Walone kropki. Dobra, gotowe.
Ile wy tam tak piszecie długo? Co?
A co ci to interesuje?
Co?
Ja już napisałem.
Napisałem.
No znowu coś?
Co?
Znowu ja. Czemu, czemu, czemu,
A, okej.
Co?
przepraszam, czemu jest czarne tło?
Co jest? Co jest, kur...
Ale co?
Ej, ej, to znika!
Nie!
Ej, to znika! Tylko ja tak mam.
Ja też tak, no każdy tak ma.
Każdemu.
O nie!
Ale, ale, ale nie podoba mi się to już.
Najgorzej!
Jakie to głupie!
To jest przerażające, nie?
Okej, skończyłem.
Dobra, powiedzmy, że niech będzie. Nie wiem, czy, czy, czy dobrze narysowałem.
A ja, zro... Ale ja zrobiłem... Zrobiłem... Ej, Tytus, bo za to, za, za to hasło mogłem ci streama zbanować.
Nie, no coś ty napisał.
Mój też w sumie.
<clears throat> Ale to nie moje hasło.
Bo ja też może pójść.
Moje jest spoko. Teraz twoja kolej na pisanie sytuacji.
W tej sytuacji.
O.
Grr.
Hmm.
Co, co jest?
O nie, ja tego nie, nie rozumiem.
Co to jest?
Mm. Co?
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 Co to?
Co? Jak ja to rysować?
Nie!
Co?
Co to niby jest?
Jak... Co?
Co?
Czekajcie. Ja tego nie zrobię. Um, tak.
Nie wiem, jak to narysować totalnie.
Tak. Ja nie wiem jak... Nie wiem, takie coś. I teraz takie coś. I tej uszko. O, pięknie.
No dobra, zobaczmy, co, co tutaj jest ciekawego.
O, to teraz album cyfry.
Tytus macza nachosa w kiblu.
Całkiem ładnie. Ej, ludzi, ludzika nie narysowało mi, ale gówno.
Cyprian zostawil ser na kiblu.
Źle mi się narysowało.
<laughs> Co?
Moje umiejętności.
Zostaw.
Tytus na wycieczce w strip club.
Aha.
Ej, no nie, myślę, że coś, coś więcej.
Tytus kupuje street food.
A to był... St- A, okej.
Niga porywa dzieci.
Nie, no nie.
Nic nie widziałem.
Slenderman i dzieci.
O, to już jest lepsze.
O.
Kidy.
Ale Slendermana narysował podobnie jak ten.
Wściekły pies.
Nie miałem pomysłu, no. Gry.
No nie, to jest wie... A ja wiem teraz co to.
Pies z głową żyrafy szczeka na powietrze.
<laughs> Kreatywnie.
Jest głową żyrafy.
Czyli podróbka.
Ale o co tam chodzi?
No, że...
Nie wiem. Narysować
O
Aha.
musisz.
kurde.
Okej, no to...
Yy.
O, to jest... A to to...
Ale was teraz wyroluję. Ja pierdzielę. No wystarczy, nie chce mi się ścierać więcej.
Masz.
O kur... A drzwi.
Co?
A trzeba będzie otworzyć rysunek. Okej, koks.
A Boże.
Serio?
Po co ja to, po co ja to mówię na głos? Zwaliłem chyba.
Nic nie słyszałem jak coś. Serio, nie słyszałem.
Nie, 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 jeszcze chwila. Muszę jeszcze zrobić, zrobić szczegóły. O, tak będzie pięknie.
Dobra, walić to, więcej nie, nie zdążę.
No nie! Co nie?
Kto, nary kto narysował takie coś?
Nie!
Jezus Maria.
To narysował takie, takie coś. Ja mam to odtworzyć.
Jakie to jest przerażające.
Dobrze, dam radę. O nie, to co? To, to, to tak działa? O. A zwaliłem to.
Dobra, nie zdążę więcej.
Ale spieprzyłem, nie! Nie, no nie.
Nie!
<laughs> Co to jest?
Co?
Ja też się zastanawiam, co to jest.
Okej, dobra, łatwe. S.
Ale to nie jest proste.
Łatwiutko.
Teraz się postaram.
Mój rysunek, mój, mój rysunek należy do tych łatwych, bo mi nie wiedziałem, co narysować.
Kto jest takim... Kto jest takim szatanem i używa kolorów?
<laughs> To nie ja.
Tak, na pewno.
<laughs>
No, no nie, nie zdążyłem, bo te kolory walone. O, o nie.
Nie zdążyłem.
<laughs>
A to ty narysowałeś, Jezus Maria.
Tak. Nie, nie miałem pomysłu. Jak, jak to jakoś spada.
<laughs>
A. No to on narysował tego Shreka.
Nie, to to... Tak, to... To, to, spie, to, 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 to spieprzyłem. Całkowicie.
Ja też.
Odej.
Oddaj.
No właśnie, mój rysunek jest teraz mój, mój jest najgorszy. Tak, ta jakość.
Diabeł jakiś to jest.
Biedny Shrek.
Ale to okej, to, to jeszcze bardziej spieprzyłem.
O nie.
A mi się... Ja nie wiedziałem, co narysować.
<laughs> Fon.
<laughs>
No to ja, ja,
Co jest?
Co jest?
no bo, no bo ja myślę, że... A to okej, czyli to nie tylko ja.
On nie wiedział, co narysować przecież, nie?
No co miałem zrobić?